Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo! Przypadło mi w zaszczycie zaprezentować poselski projekt ustawy z druku trzy tysiące dwieście osiemdziesiąt osiem o zmianie ustawy Kodeks karny oraz niektórych innych ustaw. Celem przedłożonego projektu ustawy jest przede wszystkim walka z problemem, jaki trawi każde państwo świata, jakim jest problem korupcji. Cel, jaki sobie postawiliśmy, aby zrealizować założenia, to zwiększenie transparentności życia publicznego poprzez podwyższenie standardów życia publicznego, a tym samym zwiększenie zaufania do instytucji państwa. Jak chcemy to zrealizować? Chcemy to zrealizować poprzez zmianę w czterech ustawach już obowiązujących w polskim porządku prawnym, począwszy od Kodeksu karnego, poprzez ustawę o wykonywaniu mandatu posła i senatora, ustawę o partiach politycznych oraz ustawę o finansach publicznych. Jeśli chodzi o pierwszą z prezentowanych i przywołanych ustaw, mianowicie ustawę Kodeks karny, przestępstwa związane z korupcją, z nieuczciwością w życiu publicznym zawarte w artykułach od dwieście dwadzieścia osiem do dwieście trzydzieści jeden. Te przepisy ścigają i sankcjonują przestępstwa związane z nieuczciwością w życiu publicznym, natomiast w naszej ocenie nie dają wystarczającej rękojmi, aby państwo było chronione od osób, które dopuściły się rażącego nadużycia zaufania względem nich. Państwo dało tym osobom szansę, natomiast te osoby tej szansy nie wykorzystały. Zatem proponujemy, aby osoby skazane za przestępstwa związane z korupcją, osoby, które nawet będą miały zatarty wyrok, były objęte obligatoryjnym zakazem pełnienia funkcji publicznych, były pozbawione praw publicznych związanych z kwestią wybieralności, ale również z kwestią pracowania w całym sektorze publicznym w każdym z trzech podstawowych segmentów władzy: władzy ustawodawczej, wykonawczej, sądowniczej, ale również w organach władzy publicznej na poziomie samorządowym, czy też osób, które pracują w sektorze prywatnym, a które chcą korzystać z możliwości korzystania z przetargów publicznych, tak aby były pozbawione możliwości zawierania takich umów. Chcemy, aby ten zakaz był obligatoryjny i dożywotni. Skoro w polskim porządku prawnym nie budzi wątpliwości przepis mówiący o konieczności pozbawienia osoby, która spowoduje wypadek drogowy pod wpływem alkoholu i pozbawiamy taką osobę dożywotnio prawa jazdy, skoro osobę, która popełniła przestępstwo pedofilii, ma dożywotni zakaz kontaktu z dziećmi, tak samo powinniśmy traktować osoby, które dopuściły się korupcji w życiu publicznym. Jeśli tego nie będziemy piętnować, to do takich sytuacji będzie dochodzić. W sprawach mniejszej wagi, o mniejszym znaczeniu również przewidujemy obligatoryjność zastosowania tych przepisów. Natomiast tutaj ograniczenie możliwości korzystania z praw publicznych przewidujemy od jednego roku do lat piętnastu. I kończąc wątek kodeksu karnego, proszę zrozumieć intencje nas, projektodawców ustawy. Te osoby, które dopuściły się przestępstwa korupcji, nie dają rękojmi prawowitego wykonywania funkcji w życiu publicznym. One zawiodły państwo i one już więcej państwa nie będą zawodzić. Przechodząc do kolejnego, kolejnego artykułu, kolejnej ustawy, którą chcemy zmienić w drodze przedłożonego projektu ustawy, mianowicie ustawy o wykonywaniu mandatu posła i senatora. Szanowni Państwo, my jako parlamentarzyści, posłowie, senatorowie możemy w, przy obecnym porządku prawnym również być zatrudniani w spółkach handlowych, łącznie z tymi spółkami handlowymi, których właścicielami, udziałowcami jest Skarb Państwa czy jednostki samorządu terytorialnego. Sytuacja jest, bym powiedział, podwójnie kuriozalna. To znaczy, po pierwsze, my jako parlamentarzyści, jako parlament, jedną z podstawowych funkcji, jaką sprawujemy, to jest funkcja kontrolna. To znaczy my kontrolujemy również ten sektor publiczny, czyli majątek należący do Skarbu Państwa i jednostek samorządu terytorialnego. Patrz, spółki handlowe, których właścicielem jest Skarb Państwa i samorząd terytorialny. I może dochodzić do kuriozalnych sytuacji, że parlamentarzysta, który dokonuje kontroli, może sam siebie kontrolować, bo jest pracownikiem spółki Skarbu Państwa. Drugi absurd tej sytuacji to jest kwestia patologii, którą można by było porównać do dwóch rzeczy, do trampoliny i do drzwi obrotowych. To znaczy obserwujemy w każdej kadencji Sejmu, i ta kadencja Sejmu nie jest również tego wyjątkiem, że mandat poselski czy senatorski jest trampoliną do tego, aby uzyskać bardzo lukratywne stanowiska w zarządach spółek Skarbu Państwa. A drzwi obrotowe? Drzwi obrotowe polegają na tym, że ktoś wchodzi tylko i wyłącznie po to do Sejmu, aby za chwilę z tego Sejmu uciec i obsadzić bardzo lukratywne stanowisko w spółkach Skarbu Państwa, gdzie wynagrodzenia są często kilkakrotnie wyższe niż posłów czy senatorów. I tej patologii chcemy się wyzbyć za pośrednictwem przepisu, który zabrania zatrudniania parlamentarzystów, posłów i senatorów w ciągu dwunastu miesięcy od momentu złożenia mandatu poselskiego lub senatorskiego. Kolejna kwestia dotyczy ustawy o partiach politycznych. Szanowni Państwo, chcemy prawdziwej jawności wydatków, ale również zawieranych umów, czy też no, kwestii związanych z alimentacją partii politycznych, to znaczy kto wspiera partie polityczne. No, niedawno mieliśmy okazję usłyszeć, że jedna z nowo powstałych partii politycznych jest wspierana przez Marsjan. Więc ja bym bardzo chciał poznać imię i nazwisko tego kosmity, obywatela polskiego, który wspierał tą partię polityczną. Stąd też domagamy się tego, aby jakość życia publicznego była no, dostosowana do norm zawartych w naszej konstytucji, aby kwestia dotycząca przepływów środków finansowych partii politycznych, łącznie z tymi partiami politycznymi, które dostają miliony złotych rokrocznie z tytułu subwencji dla partii politycznych. Chcemy jawnego rejestru wpływów na rachunki bankowe partii politycznych, ale chcemy również jawnego rejestru wydatków, bo obywatele się tego domagają, ponieważ z ich podatków partie polityczne otrzymują subwencje. Oczywiście nie wszystkie partie polityczne, ale te wzbudzają najwięcej wątpliwości, bo to z ich podatków państwo w większości tutaj na sali należący do partii politycznych otrzymujecie środki finansowe potrzebne do waszej aktywności. Obywatel ma prawo wiedzieć, na co publiczny grosz jest wydatkowany. Stąd też chcemy, aby w Biuletynie Informacji Publicznej istniały stosowne dwa rejestry. Rejestr wpłat, kto konkretnie w jakiej wysokości z imienia i nazwiska zgodnie z dyspozycją artykułu dwudziestego czwartego ustawy o partiach politycznych wpłacił środki finansowe na rachunek bankowy partii politycznej, ale również chcemy wiedzieć, na co konkretnie, na jakie towary i usługi, na jakie wynagrodzenia i dla kogo partie polityczne wydatkowują swoje środki finansowe. I proszę Państwa, czwarty, ostatni element projektu ustawy dotyczy ustawy o finansach publicznych. Mianowicie nasza konstytucja w artykule czwartym, a precyzuje to o wiele bardziej w artykule sześćdziesiątym Zakłada zasadę jawności i przejrzystości finansów publicznych. Dzisiaj obywatel, jeśli chce się dowiedzieć, na co wydatkowane są środki publiczne, którymi dysponuje jednostka samorządu terytorialnego, w której mieszka, czy też konkretna instytucja publiczna, może skorzystać z ustawy o dostępie do informacji publicznej, chyba że dana jednostka samorządu terytorialnego prowadzi stosowny rejestr w Biuletynie Informacji Publicznej. Natomiast nie jest to kwestia obligatoryjna. Chcemy to zmienić. Chcemy, aby powstała centralna rejestracja umów wszystkich instytucji publicznych. Chcemy udziału w tworzeniu tego rejestru dwóch ministrów, ministra cyfryzacji i ministra finansów, aby w drodze stosownego wspólnego rozporządzenia określili standardy struktury rejestru umów. Chcemy, aby obywatele wiedzieli, na co wydatkowane są w drodze umów cywilnoprawnych przy zachowaniu standardów dotyczących ochrony danych osobowych, ale również standardów dotyczących ochrony tajemnicy handlowej, ale żeby obywatele wiedzieli, na co wydatkowane są środki publiczne. Proszę Państwa, podsumowując, nasz projekt ustawy zakłada podstawowy cel: podwyższenie standardu życia publicznego w Polsce. Najprostszą metodą podwyższenia tego standardu jest kwestia wyeliminowania osób nieuczciwych z życia publicznego, ale przede wszystkim kwestia prewencyjna, jawność życia publicznego i ta ustawa to gwarantuje. W naszym projekcie ustawy w artykule piątym przewidujemy, że ustawa wejdzie w życie w ciągu trzydziestu dni. Jeszcze w tej kadencji Sejmu będziemy mogli poznać efekty funkcjonowania tej ustawy. Apeluję do wszystkich sił politycznych w polskim parlamencie, które mają na sercu dobro publiczne, aby poparły ten projekt ustawy. Panie marszałku, bardzo dziękuję.
Dziękuję. Sejm ustalił, że